Słoweńcy wygrali konkurs drużyn mieszanych w Willingen. W piątkowym konkursie mikstów w Willingen triumfowała Słowenia przed Niemcami i Japonią. Nika Vodan, Tjamaj Zajk, Nika Prevc i Domen Prevc ze Słowenii zdobyli łącznie dwieście dziewięćdziesiąt pięć i cztery dziesiąte P K T. Agnes Reisch, Karl Geiger, Celine Freitag i Philipp Raimund z Niemiec zgromadzili dwieście dziewięćdziesiąt cztery i osiem dziesiątych P K T. Sara Takanashi, Renny Kaidou, Nozomi Maruyama i Ryoyu Kobayashi z Japonii wywalczyli dwieście siedemdziesiąt siedem i osiem dziesiątych P K T. Czwarte miejsce zajęli Austriacy, piąte Norwegowie, szóste Włosi, siódme Francuzi, ósme Finowie, a dziewiąte Amerykanie. Polacy nie startowali, co przy takich warunkach okazało się szczęśliwe, mogli spokojnie poczekać na lepszą pogodę i przygotować się do weekendowych konkursów indywidualnych. W piątek w Willingen zwycięzcą okazał się wiatr, a nie skoczkowie. Konkurs był wielokrotnie wstrzymywany, trudno było śledzić rywalizację z zainteresowaniem. Wiatr rozdawał karty w Willingen. To była antyreklama skoków narciarskich. Mówił na antenie Eurosportu Kacper Merk, dziennikarz, który na żywo obserwował zawody na skoczni Muhlenkopfschanze. Warto dodać, że niemiecki obiekt to największa z dużych skoczni narciarskich na świecie. Nazywana jest Małym Mamutem. Jej punkt K wynosi sto trzydzieści metrów, a rozmiar skoczni sto czterdzieści siedem metrów. Obecny rekord sto pięćdziesiąt pięć i pięć dziesiątych metra należy do Norwega Johanna Andre Forfanga. Kiedy konkursy w Willingen? W Willingen w sobotę i niedzielę będą nas reprezentować Aleksander Zniszczoł, Klemens Joniak, Dawid Kubacki, Maciej Kot oraz Piotr Żyła. Nasi skoczkowie dobrze wykorzystali warunki atmosferyczne, które panowały na skoczni w piątek przed konkursem mikstów. Piotr Żyła w pierwszym treningu uzyskał sto czterdzieści sześć metrów, co dało mu piąte miejsce i, co warto podkreślić, lepszy wynik niż osiągnął lider Pucharu Świata Domen Prevc, sto trzydzieści jeden metrów. Dobry dzień miał też Dawid Kubacki. Polak cieszył się z treningowego skoku na odległość sto czterdzieści cztery i pięć dziesiątych metra. To dobry prognostyk przed konkursami indywidualnymi, które odbędą się w weekend. W sobotę w Willingen zaplanowano konkursy indywidualne kobiet, godzina trzynasta piętnaście i mężczyzn, godzina szesnasta. Kwalifikacje skoczków mają się rozpocząć o jedenastej czterdzieści pięć. Marek z Louvois, K S Sport.